Bardzo ważną kwestią, jak montujemy wszystko sami, zestaw, jest przed zapianowaniem, żeby to po prostu sprawdzić. Wlewamy wodę do poziomu odpowiedniego, czyli gdzieś tak z tyle, żeby można było sprawdzić. Tak jak tutaj mamy reomasaż i hydromasaż, sprawdzamy sobie. Sama reomasaż, wystarczy zakryć dyszę wodą i już można włączać. Ale hydromasaż, no musimy troszeczkę wyżej dać ten poziom wody ze względu na to, na siłę. A reomasaż no, ma dużo, dużo mniejszą siłę niż hydromasaż. I sprawdzamy sobie całościowo wszystko, czy coś cieknie. Tu jest wszystko na razie tak powkładane, żeby było na testy. Później to już robimy odpowiednio. Patrzymy sobie, czy cokolwiek cieknie i tak dalej. Ale no przy uszczelniaczu samochodowym no nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby coś było nie halo. Same uszczelki robią robotę, ale no uszczelnienie jednak dodatkowe, tak jak tutaj, musi być. No i później sprawdzamy systemy, sprawdzamy, czy jest szczelne, hydromasaż, reomasaż, wszystko. Jeżeli mamy ok, spuszczamy wodę, pianujemy i dalej się bawimy z deską.